Nie wiem, jakim cudem to jeszcze robię, ale dzisiaj nagrywam jeszcze jeden odcinek, także witam was wszystkich serdecznie w sześćdziesiątym trzecim czy czwartym odcinku. Pograjmy Returning dwa zero, wersja angielska, autotranslate i tak dalej. Lecimy z koksem. Już wiem, gdzie znajdziemy tą, ten, ee, o, kocioł. <laughs> E, ten, tylko powiem wam, że od razu mnie zaskoczyła bardzo ta miejscówka, ponieważ była to taka zmyłka, że się tak wyrażę, taka bardzo duża zmyłka. W każdym razie nieważne, co chciałem powiedzieć, to to, że musiałem skorzystać z kodów i znalazłem waypoint, który jest odpowiedzialny za rozmieszczenie się każdego kotła osobno, co nie? I akurat się trafiło, że byłem przy zero jeden, pisałem zero dwa i od razu mnie przeniosło do kotła o numerze zero dwa i okazało się, że on był nieużytkowy. Tylko teraz, czy ja tam w ogóle ten... To jest to? Nie, to nie jest to. Czekajcie, muszę się teraz zastanowić, kaj to dokładnie było. Wiem, że trzeba było iść do tego ołtarza z, z jajem i on był... Ten ołtarz był... Znaczy ten, no nie wiem, no nie wiecie jak to się nazywa, co nie? Ten stągiew, o właśnie, stągiew była niedaleko. Wiem, dzisiaj jestem teraz już jestem strasznie narwany, już jest godzina dwudziesta, ja ciągle nagrywam. Zajebiście podoba mi się to wiszące drzewo, co nie? Pewnie to jest tak, że ożywimy to martwe drzewo, ono zejdzie z dołu na górę, tylko że miało chyba iść z dołu do góry, ale no, nieważne, lecimy. Ojej, o. Nie, z trollami się nie bijemy. To będzie chyba szło gdzieś tutaj, w każdym bądź razie wiem, że ta budowla była skrycie schowana, bo była koło jednej ze kamiennym strażnikiem i to automatycznie e, sprawiało, że ja odchodziłem z tego miejsca, bo myślałem, że tak blisko nie może być, mogą być te dwa budynki, ale okazało się, że będą. Napiję się wody, znaczy herbaty. Zabijmy piaskowego prześladowcę.
Там ничего нет.
No i widzicie, tutaj na wprost jest e, ten e, ołtarz. Pytacie, zapytacie się pewnie, czemu dzisiaj nie ma mojego ryja na koniec ostatniego odcinka dzisiaj, chociaż nie wiem, czy on w ogóle będzie dzisiaj, ale to swoją drogą. Otóż, um, no wiecie jak to bywa. Jest ciemno, już przynajmniej się ściemnia i nie wiem ile w ogóle nagram ten odcinek, ale chodzi o to, że po prostu moja twarz będzie słabo widoczna, więc nie, nie była w ogóle sensu nagrywać czegoś takiego. Wypełniamy świętą wodą. No i to był ostatni ten, czwarty. Okazało się, że było ich tylko cztery. Teraz możemy skaczy, skakać z powrotem do tego Sanktuarium Prawdy. Teleport to Sanctuary of Truth. I teraz wchodzimy do piramidy, czytamy pulpit, który powinien nam się uaktywnić na samym dole.
Proszę bardzo. E, wielkie drzewo życia zakwitnie ponownie.
Хм, интересно.
I co tutaj pisze w dzienniku? Idzie, idzie to następująco. E, wielkie drzewo życia e, zakwitnie ponownie. Ile jeszcze mi tych zagadek zostało? Muszę porozmawiać z Saturasem, ponieważ tutaj nie zdobędę żadnej rady. Przenieśmy się zatem do e, miejsca teleportu. To są właśnie momenty, w których e, warto nie mieć akrobatyki, bo tutaj trzeba było, muszę ładnie nakombinować, żeby skoczyć do portalu i tak dalej. Nie chciałbym, żeby tak w ogóle miało miejsce. Tutaj trzeba uważać jak cholera, nawet nie widzę, gdzie jestem dokładnie. Zapiszmy grę. No właśnie, widzicie. Za ciemno. Prześpimy się do rana. Powinno trochę prowadzić się życia do jaskini i od razu będzie lepiej. Matko, jak ja kiedyś zgubię ten, em, tą torbę, śpiwór, to będzie straszne. Odpocznijmy do rana. Do świtu. O, a już widzicie, już jest lepiej. A świetnie, zapiszmy. Ojej. No i teraz na wprost, chyba. No i świetnie. Aktywujemy teleportację do świątyni Adanosa. Świetnie. I stamtąd skoczymy do magów wody. Nie przejmujemy się bandytami, bo albo nas nie zauważą, albo no wiecie. Potem się nie obrażą jak ten. Pojawimy się znowu w zbroi bandyty, więc jest luz. Pogadajmy może z tym Saturasem.
Я даже не знал об этом. Он сам так решил.
Tutaj. Nie, to znaczy, że musi być przy smoku.
Это действительно правда.
Chyba. No nie ma go.
Ему это лучше знать.
Zapiszę może grę.
Ты разбираешься в деревьях?
Что? Ты начинаешь все чаще задавать очень странные вопросы. Зачем тебе это?
Все просто. Есть мертвое дерево, и его необходимо вернуть к жизни.
Но почему ты решил обратиться именно ко мне?
Ну ты же маг. Я подумал, ты знаешь способ, как это можно сделать.
Даже если я маг, это не означает, что мне под силу любые вещи в этом мире.
Что, неужели мудрый Сатурус ничего не сможет мне подсказать?
Боюсь, что в этот раз ничего. Хотя... Единственное, на мой взгляд, что может помочь тебе в этом деле, это магия друидов.
Магия друидов? Никогда о ней не слышал.
Я и сам о ней почти уже ничего не помню. Тем не менее, она действительно существует. Когда я был так же молод, как ты, мне доводилось встречаться с некоторыми из друидов. Они, как и мы, маги воды, чтут священные заповеди Аданоса. Но свою магическую силу они черпают из его творений, деревьев и растений.
То есть мне нужно найти друида, так?
Да, однако я сомневаюсь, что тебе удастся отыскать кого-либо из них на этом острове. Насколько я помню, все они жили в лесах Миртаны на материке. Правда, есть еще кое-что. Если мне не изменяет память, один из магов, прибывших на этот остров для возведения магического барьера, неплохо разбирался в ней.
И кто же это?
Сардов. В свое время он частенько возился с различными магическими формулами, отдаленно напоминавшими магию друидов. Больше я ничем не могу помочь тебе в этом вопросе.
Да при...
Dobra, czyli innymi słowy Adanos, ej, Saturas nas <laughs> odesłał z kwitkiem, powiedział, że nie może nam pomóc, że takie rzeczy to raczej specjalizują się druidzi i raczej na Khorinis nie znajdziemy ani jednego, ale istnieje jedna osoba, która rzecz jasna interesuje się magią druidów i jest to nasz nie kto inny jak nasz drogi Xardas, ale zanim to zrobimy, przetopmy znowu parę z, e, złotych sztabek, żeby zrobić z nich e, złoto.
Тебе кишки, ублюдок.
Generalnie przez chwilę się obawiałem, że może być tak, że koleś w solucji popełni błąd i okaże się, że trzeba iść do Netbecka, który jest w Górniczej Dolinie, a to się okaże z kolei tak, że no będzie trzeba czekać, aż dojdziemy do Górniczej Doliny z tym, no ale na szczęście tak nie jest.
Х... Хорошо. Хорошо.
Dobra. A teraz przeniesiemy się może pierścieniem do Ad- Adanosa zużyjemy. O, to jest, to jest świetne. Tutaj poskaczemy sobie po teleportach i może niech kopacz w obozie bandytów znowu poćwiczy z nami trochę siły. O ile będzie taka możliwość, mam nadzieję, że jeszcze będzie. Ile już mamy tej siły? dwieście jedenaście. No ale to ciągle za mało, chociaż myślę, że już w pewnym momencie po prostu mogę być ograniczony, jeśli to jest w ogóle możliwe, przez własną broń. Ale to już jest peszek wtedy. O, proszę, tu jesteś. Siedu, I want to be stronger.
Я...
A, tylko <laughs> trochę dłużej już ma te ceny, więc to się wiele nie nauczyliśmy. Trudno. Przeniesiemy się teraz do Magu Wody. I skoczymy do portalu do Khorinis. Tylko zmienimy może zbroję na bardziej przystępną. sześćdziesiąt many nam brakuje, by nosić tą szatę, która ma dość duże atrybuty niby. Przed magią i ogniem, bo przed atakami przed, przeciwko bronią sieczną i kłującą to już gorzej. Dobrze to mówię? A nieważne. Choć skakujemy do portalu do Khorinis. Trzymam kciuki, żeby zadziałało. Nie, żeby nie trzeba było robić resetu ani nic. Kurde, kurde. Udało się świetnie. Teraz przenieśmy się do wieży Xardasa. Mam nadzieję, że nie wyskoczy nam zaraz error, że wiecie, za mało ramu czy coś. Może to jest dobry moment, żeby zapisać. Jak już jesteśmy poza Jarkendarem i tak dalej.
No, mam dla ciebie przeklętą broń.
У меня есть...
Превосходно. Хорошо.
O, fajnie. Mam tu coś dla ciebie?
У меня тут кое-что с собой есть.
A.
Говори точнее, что у тебя там?
Вот.
Похоже, это темный кристалл душ. Откуда он у тебя?
Достался от одной злобной твари. А что это за штуковина?
Ну, если говорить простыми словами, это просто обычное сердце.
На сердце это как-то не очень похоже.
Есть существа из плоти и крови, и их сердца тебе приходилось видеть не один раз. А есть те, которые порождены магией. Их нечасто можно встретить в этом мире, и все они крайне опасны.
В этом я с тобой соглашусь. А это сердце можно для чего-нибудь использовать?
Хороший вопрос. Дай мне подумать. У меня были записи, в которых упоминался один редкий магический эликсир. Для его приготовления как раз нужны были эти кристаллы. Подожди минутку. Ага, вот они. Тут написано, что для приготовления этого эликсира необходимо десять темных кристаллов душ. Однако кроме этого сказано, что действие этого зелья крайне непредсказуемо.
И что это означает?
Как я понимаю, он может повысить твою силу, а может придать тебе ловкости. На всех он действует по-разному. В общем, если принесешь мне кристаллы, я сварю тебе этот эликсир.
Czekajcie tutaj chwilę. Zrobimy porządek z muzyką. O. Słuchajcie. E, pogadałem oczywiście z Xardasem na temat przeklętej broni. Od-, odkupił ją za mnie za tysiąc czterysta siedemdziesiąt sztuk złota, więc sporo. I co jeszcze? Otóż e, pokazałem mu te czarne kryształy, które wyciągaliśmy z tych e, małych śniących, czy jakby to ich nazwać. I on stwierdził, że można z, tego, z dziesięciu takich kryształów można stworzyć potężną miksturę, która y, może zależnie od użytkownika y, zwiększyć siłę lub zręczność. Jeśli przyniesiemy mu te kryształy, on taką dla nas zrobi. Pojawiło się nawet zadanie w związku z tym. Ej. Pogadajmy z Xardasem na temat tej magii druidów.
Ты что-нибудь знаешь о магии друидов?
Может, и знаю. А с чего это вдруг она тебя заинтересовала?
У меня есть одна проблема. Сатурас сказал, что магия друидов поможет мне ее решить.
В чем суть дела?
Мне необходимо вернуть одно мертвое дерево к жизни. Только не спрашивай, какое и почему.
Это меня мало волнует. Но твой вопрос действительно заинтересовал меня. Минуточку. Так, где мои записи? Ага, нашел. Да, такое действительно возможно. Посвященному друиду не составит труда это сделать. Но тем, кто не знаком с их магией... В общем, это будет непросто, но я могу тебе помочь в этом деле.
Что от меня потребуется?
Для начала твое внимание. В моих записях сказано, что нужным тебе эффектом обладает некое растение, которое друиды называют корнем жизни.
Корень жизни? И где мне его искать?
Можешь не утруждать себя поисками. Его невозможно где-либо найти или вырастить в саду. Его можно получить только опытному друиду.
Объяснишь мне, как это сделать?
И не подумаю, чтобы овладеть секретами магии друидов у меня ушли годы. Я не готов тратить еще годы, чтобы обучить тебя им. Принеси мне все необходимое, и я сам приготовлю его для тебя.
Ну, можно и так. И что тебе нужно?
Ммм, минутку. Запоминай, мне нужен царский щавель, огненный корень, который послужит нам основой рецепта, три листа целебной травы, вишня тролля как реагент и... Это будет самое сложное. Еще мне нужен цветок кактуса.
Цветок кактуса?
Да, это растение в избытке растет только в очень жарких условиях. Отыскать на этом острове схожий экземпляр будет крайне тяжело.
Не волнуйся, у меня уже есть один такой.
Ну, если так, тогда принеси мне все остальные ингредиенты. Я сделаю для тебя корень жизни.
Понимаю.
Dobrze, a te, zatem spytaliśmy się Xardasa o magię druidów i powiedzieliśmy o tym, że mamy ożywić drzewo. Jak Xardas sam zauważył, do zrobienia tego potrzebny jest korzeń życia, który jest możliwy do wyhodowania tylko przez osobę bardzo zaznajomioną w magii druidów. No i tylko Xardas powiedział, że samemu wychowa nam tą roślinę, ale musimy... Yy, wychowa, nie wiem, czy to jest w ogóle słowo, dobre słowo, ale musimy mu przynieść pozostałe składniki. Jak widzicie, mamy najwidoczniej, więc jest świetnie. Kwiat kaktusa właśnie do tego też był potrzebny, także dajemy mu składniki.
Я принес все необходимые ингредиенты.
Отлично, давай их мне.
Вот они.
Теперь запасись терпением. Ровно через день твое растение будет готово.
Dobrze, zatem prześpimy się do następnego rana. Do świtu najlepiej by było.
Убирайся с моей кровати.
Nie.
O, tu jest Xardas.
Я...
Корень жизни готов.
O.
Вот, можешь забрать его.
Спасибо.
Świetnie. Możemy się teleportować znowu do... Nie, inaczej to zrobimy. Przecież od, to, od tego mamy ten magi- fajny pierścionek, co nie? A przywrócimy sobie manę, żeby już było. Standardowo zapiszemy grę i skakujemy do portalu. Zobaczymy, czy będzie jakiś zwiecha, czy coś, czy jednak uda nam się wejść do Jarkendaru bez zbędnych problemów. Załadowało się dość szybko. Jest, udało się, świetnie. Teraz użyjemy pierścienia Adanosa, znaczy do świątyni Adanosa. Stąd skoczymy do portalu. Wbrew pozorom tak jest szybciej, niż by się wam mogło wydawać. I tutaj do kanionu. A zapiszmy w ogóle grę, jak już jesteśmy w Jarkendarze. No, jak widać w tym odcinku faktycznie już ruszyliśmy z fabułą, nie było jakiegoś błąkania się po okolicy ani nic, więc jest dobrze. Co prawda miałem o tej godzinie już czytać książkę, ale myślę, że to e, przeżyję. By the way, wpadnijcie na nowy odcinek Holokronu, który też dzisiaj umieściłem. Bardzo by mi zależało na tym, żeby wyrównać ten bilans od tego trolla, który minusuje wszystkie moje filmy. Żeby, wiecie, było chociaż na zero, a nie, że jest jeden do minus siedmiu, co nie? Trochę przykre. No ale nic, nieważne. Do niczego was nie zmuszam, to jest zawsze wasza dobrowolna decyzja. Przenieśmy się do Sanktuarium Prawdy.
Chyba to jest tamten ołtarz, jeśli dobrze pamiętam. W Ignisie można było aktywować... Nie wiem, w każdym razie gdzieś tutaj ten... A nie, tu. Myślałem, że tam, ale tam chyba jest smocze jajo, a tutaj właśnie podaruje się ten korzeń życia i to drzewo, które jest w górze, a miało być z dołu, się pojawi. Świetnie. Zmienię wam może pozycję kamery. Co jest? <gasps> Już wiem. Teraz pora zabić tego trolla. Aczkolwiek nie wiem, jak to zrobić. Ej, wiecie co? Mi się wydaje, że byliśmy bardzo źle przygotowani do tej walki z nim. A chyba już wiadomo, o co chodzi. Że też nie pomyślałem o tym, że będzie może trzeba zabić tego <laughs> Nuroga. Dobrze, ale co my możemy na niego zrobić? To nie działa, to też... A zmienimy się w ognistego, e, w cieniostwora. Może to zadziała akurat. Wow, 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 co się stało? Jesteśmy gotowi do ataku. Za Narnię! O! O, wow, o, o, o. Tego się nie spodziewałem. Też się tego nie spodziewaliście, prawda? Bo ja kompletnie. Czym go można powalić? No ludzie. Diabelny. A.
Ile mu obrażeń zadało? Pewnie nic. No tak jak myślałem. W ogóle to zaklęcie się tutaj nazywa pył diabła, a nie żadne tornado albo trąba powietrzna, czy jak to tam było w Gothicu. Um, no naprawdę nie wiem, co tutaj zrobić. A wodna pięść jak na ciebie zadziała? Ktoś mi powie, jak to coś załatwić? Jakieś korzyści, pomysły czy coś? Bo ja nic nie mam. Ej, to trochę mu uderzyło, może to jest rozwiązanie. Zobaczymy, jak zaklęcia z magii pioruna na niego działają. A jak nie, to skończymy na ojej, półgodzinnym odcinku i myślę, że to was ten całkowicie już wam wystarczy teraz. Chyba nic mu nie zabrało. No nic, moi drodzy, to w takiej sytuacji na tym zakończymy sobie odcinek. Liczę na to, że się wam podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!